Siemanko mordeczki, z tej strony Hansjasz, zapraszam Was na kolejny odcinek. A teraz tak na poważnie, zapraszam Was na kolejny odcinek, w którym powiem Wam o miłości, którą sam przeżyłem. Więc jest, myślę, czego słuchać i będzie to nowa seria. Nie wiem jeszcze w momencie, gdy nagrywam to dla Was, jak się będzie nazywać, ale jak będę zamieszczał, to na pewno wymyślę i Wy się dowiecie też w chwili, gdy zobaczycie, że ten filmik wstawiłem. I cóż, nie ma co więcej gadać we wstępie, zapraszam do oglądania. Jak wiecie, miłość to jest coś e, bardzo wymagającego. Ci, którzy są w związkach, no to <laughs> nieraz tego doświadczyli. E, I choć ja nie byłem nigdy w związku, to powiem na samym początku, żeby potem nie było zdziwień, jak się będę do tego odwoływał, to i tak mam trochę do powiedzenia w tych kwestiach. Opowiem Wam, jak wyglądała historia z miłością z jakby z mojej strony w stosunku do dziewczyn, które znałem. Pierwsza dziewczyna, w której się zakochałem, była w... chodziła ze mną do klasy w podstawówce. Na imię miała Kasia, była analogicznie w tym samym wieku co ja. I cóż, taka moja <laughs> pierwsza życiowa miłość, taka, którą po prostu zapamiętałem. I co wam mogę o niej powiedzieć? Pamiętam, że jak przyszedł Dzień Kobiet, no to e, oprócz tego, że kupiłem z mamą kwiatki dla nauczycieli, to e, bardzo chciałem kupić też dla niej kwiatek, jakby <laughs> dać jej kwiatek, ponieważ chciałem pokazać jej, że coś do niej czuję. I faktycznie zakupiliśmy jeden kwiatek więcej, czerwoną różę oczywiście, i gdy dawaliśmy, gdy dałem już innym nauczycielom, to miałem trochę strach, ale podszedłem do niej i wręczyłem jej tą różę. Byłem wtedy naprawdę mały, nie wiem, ile ja mogłem wtedy mieć. Nie wiem, z dziesięć lat? No, coś, coś koło tego wieku, jakoś dziesięć lat miałem. Bardzo mi się podobała i dałem jej tą różę przed klasą, jeszcze w starym budynku szkoły. Tak, to na pewno było przed tym, jak miałem jedenaście, bo jak miałem jedenaście lat, no to przenieśli nas do nowego budynku. To, to akurat pamiętam. I Dałem jej e, tą różę taki <laughs> zarumieniony całkowicie i e, szybko poszedłem e, do tyłu. Zobaczyłem, że jej przyjaciółka podchodzi do niej i e, no po prostu <laughs> stchórzyłem, no. Byłem wtedy właśnie tak mały i zareagowałem w ten sposób. Ona też się bardzo zarumieniła, nawet w pewien sposób się zdziwiła i ja uciekłem za filar i ona zaczęła tam właśnie mówić swoim koleżankom, przyjaciółkom, że dałem jej różę i do końca dnia jej <laughs> unikałem i z drugiej strony byłem bardzo zadowolony, że się odważyłem w ogóle jej tą różę dać i tak do dzisiaj to miło w sumie pamiętam. O. Co moja Tośka właśnie znalazła? Aha. Przestraszyła się liścia. <laughs> No cóż. No, ale wracając. To była moja pierwsza miłość w tak bardzo młodym wieku. Myślę, że niektórzy z was są w podobnym wieku i też taką miłość mają. Uwierzcie mi, zapamiętacie to na całe życie. Nie wiem, czy będziecie z tą osobą, wiecie, już potem na zawsze. <laughs> No to do związku takiego małżeńskiego to jeszcze bardzo daleko wam, jeżeli jesteście w takim wieku. Ja już miałem kilka takich miłości i jak widzicie, żadnego związku do tej pory, więc i tak się da. No, kolejnym, kolejną moją miłością, czyli takim uczuciem, e, którym zacząłem darzyć kolejną dziewczynę, to niech sobie przypomnę, miało to miejsce w gimnazjum, gdy stałem się harcerzem. Tak, harcerzem stałem się w pierwszej klasie gimnazjum, czyli miałem wtedy, żeby was nie zmylić, sześć lat do tyłu, trzynaście czternaście lat, coś takiego. Jak poszedłem do e, pierwszej gimnazjum i jak e, byłem na pierwszym moim harcerskim zimowisku, było to na Górze Świętej Anny w domu Pielgrzyma, to wszystkich wtedy poznawałem, jako że byłem takim tak zwanym żółtodziobem, czy jeszcze kompletnie nic nie umiałem. Miałem już co prawda swój mundur, ale poza tym <laughs> o harcerstwie nie wiedziałem nic. I jak było pierwsze śniadanie, to usiedliśmy drużyną przy stole. Nasza drużyna wtedy była naprawdę duża i liczyła ponad dwadzieścia osób. To na pewno. Nie wiem, czy tyle osób pojechało na zimowisko, ale Naprawdę było nas w samej drużynie bardzo dużo. Były cztery zastępy. O samym harcerstwie, organizacji opowiem też w innym filmiku, ale kończąc właśnie, co się wydarzyło. I jak jadłem to śniadanie, obok mnie siedział mój zastępowy, którego poznałem w klasie w gimnazjum. Do tej pory jesteśmy dobrymi przyjaciółmi. Pozdrawiam cię, Jędrek, jeśli tego słuchasz. To e, siedząc tak i jedząc śniadanie, e, przypatrywałem się i harcerzom, i harcerkom w ten sposób, chcąc ich poznać. I w pewnym momencie <laughs> przykuła moją uwagę harcerka o imieniu Justyna. Tak faktycznie było. Też Justyna, przysłuchaj się dokładnie, jak tego słuchasz. <laughs> I e, jakby od razu coś tak we mnie, nie wiem, zaiskrzyło. Po prostu taka miłość od pierwszego wejrzenia, tak bym mógł to nazwać. Naprawdę była bardzo piękną dziewczyną. Zresztą jest nadal, co ja będę ukrywał. I e, no, zarumieniłem się i ona o dziwo prawie od razu też zobaczyła, że trochę dłużej jej się przyglądam. To ja od razu głowa w talerz <laughs> i zajadam dalej. Tak to wyglądało. I potem na zimowisku działy się rzeczy, o których niewiele osób wie. <laughs> Takie po prostu, które w mojej i nielicznych osób pamięci pozostaną. Ja się mogę w sumie tylko cząstką e, z wami podzielić tego, co tam miało miejsce. Okazało się, że ona ma na tym zimowisku swojego chłopaka, też e, harcerza, i jest do dzisiaj moim dobrym przyjacielem. Pozdrawiam cię też, Tadek, jeżeli tego słuchasz. I e, no, trochę było pomiędzy nami rywalizacji o Justynę. Nawet w pewnym momencie chcieliśmy się pobić. E, to był taki okres w moim wieku, kiedy za miłość <laughs> byłem w stanie zrobić dosłownie wszystko, więc e, potrafiłem, e, a to dobra, niech będzie, też wam powiem. Potrafiłem śpiewać jakieś ballady pod prysznicem <laughs> tam na zimowisku o niej. E, I w pewnym momencie ona, jak się dowiedziała, że ją tak naprawdę mocno kocham, nie wiem w sumie od kogo, ale taką informację dostała, no to podeszła do mnie i powiedziała mi, że nie może być ze mną, bo jest statkiem. I mnie to tak mocno ruszyło w środku. To była taka pierwsza rzeczywista odmowa dziewczyny, którą bardzo kochałem, że nie, że nie będzie ze mną, że po prostu się rozpłakałem, pobiegłem piętro wyżej w tym domu pielgrzyma, tak żeby od wszystkich uciec i Przytuliłem się, tak można powiedzieć, do jakichś drzwi w, do pokoju, w którym nikt nie mieszkał i e, tam po prostu płakałem. Po pewnym czasie znalazł mnie mój drużynowy Mirek. E, aktualnie nie jest on <laughs> moim drużynowym, ale i tak jestem wdzięczny za to, jak mnie wychował w drużynie i jaki teraz jestem, bo na pewno częściowo jest to jego zasługą. I zaczął mnie tam pocieszać, tłumaczyć, że jeszcze wiele miłości w życiu znajdę, co się zresztą okazało prawdą. I że po prostu to nie jest tak z miłością, że jak ja kogoś kocham, to ta osoba też musi mnie kochać. Jak on mi tłumaczył to wszystko, to w tej samej chwili też podeszła Justyna i powiedziała, że mimo, że nie może być ze mną, to takie słowa, które do dziś w sumie pamiętam i tak po przyjacielsku chyba najbardziej cenię. Nie słyszałem takich w takim przypadku piękniejszych słów po prostu. Że mimo, że nie może być ze mną, to możemy być przyjaciółmi. Ja wtedy nie dopuszczałem tego do głowy, że jak to, jak ja ją tak mocno kocham, to nie mogę być z nią, ale no ostatecznie jaki miałem wybór. Potem do końca zimowiska już byłem w miarę uspokojony. Zacząłem brać udział w kolejnych zajęciach, które tam były, zbiórkach. I na końcu, w ostatnim dniu zimowiska, ponieważ dalej mocno ją kochałem, tylko już wtedy powiedzmy pod prośbą drużynowego nauczyłem się nie wyrażać tego <laughs> w taki sposób, jak na przykład śpiewanie pod prysznicem, to poprosiłem druhnę komendantkę. W sumie muszę wam powiedzieć, że dawno jej nie widziałem, nie wiem, co się z nią stało. Może tam poszła gdzieś wyżej w harcerstwie się wspięła, nie mam pojęcia. Tak czy siak zapytałem się jej, czy mógłbym wejść do pokoju harcerek i poprosić taką jedną o numer, bo bardzo mi się podoba. Jakoś w tym stylu powiedziałem i ona powiedziała z takim uśmiechem na twarzy: poczekaj Kuba, wejdę tam i zobaczę, co się da zrobić. No i faktycznie po jakichś dwóch, trzech minutach wyszła z taką małą karteczką, znowu się do mnie uśmiechnęła i powiedziała: Justyna ci przekazuje tą karteczkę i tyle mogłam dla ciebie zrobić. Oto ja zobaczyłem na tę karteczkę i był tam jej numer, był od niej uśmieszek i nawet nie wiem, czy tej kartki nie mam do dzisiaj, tak jakoś sentymentalny jestem do takich rzeczy i od tamtej pory Rozmawialiśmy co jakiś czas przez telefon. Zdarzało się, że napisałem do niej es em es a. Ja to robiłem znacznie częściej, ona znacznie rzadziej. <laughs> Jak to jest normalnie w przypadku, gdy chłopak kocha bardziej dziewczynę, a dziewczyna tego chłopaka mniej, więc to rozumiałem. I tak to trwało z większymi przerwami przez jakieś cztery lata. Naprawdę, serio, przez cztery lata aż e, takie uczucie we mnie siedziało. I w pewnym momencie, było to jakieś dwa lata po e, śmierci mojej mamy, tak, w tym miejscu mogłem was zadziwić. Moja mama od trzech lat nie żyje, ale o tym w sumie też wspomnę w innym filmiku. E, poczułem, że potrzebuję dziewczyny, tak po raz drugi można powiedzieć, a Justynę dalej kochałem, więc napisałem do niej, bo nie za bardzo chciała ode mnie odbierać telefonu, telefony, i napisałem jej, czy pamięta tą sytuację z zimowiska, i napisałem, że bardzo ją kocham i w takich innych trochę słowach, tak nie wprost, bo trochę też byłem bardziej dorosły i po prostu wiedziałem, że czasami lepiej nie ujmować tego w takich bezpośrednich słowach. Ona napisała mi, bo zapomniała w sumie o tej całej sytuacji, że to bardzo miłe, ale nie odwzajemnia tego uczucia w takim stopniu jak ja. <laughs> I w sumie e, od tamtej pory starałem się trochę więcej pisać, e, ale było jak poprzednio, że też dalej była niechętna. Nigdy nie doszło pomiędzy nami do rozmowy telefonicznej. E, chyba. Przynajmniej po tym okresie, jak drugi raz do niej e, napisałem, no w takim potocznym języku po prostu drugi raz próbowałem ją poderwać. <laughs> No i mm, tak się to potoczyło, że jakoś, nie wiem, miesiąc temu może e, napisała mi, że ma chłopaka. I teraz odwołując się do tego, co powiedziałem w ostatnim filmiku, em, jakby zrozumiałem, że jeżeli osoba ma być szczęśliwa, to jest to dopiero wtedy prawdziwa przyjaźń. Miłość, która jest jednostronna i jest pod przymusem, albo taka, że druga osoba tej pierwszej nie kocha, nie jest prawdziwą miłością. I tak naprawdę, jeżeli kochasz jakąś osobę, prawdziwie ją kochasz, to na czym ci będzie zależało? Na twoim szczęściu, czy na szczęściu tej osoby? Wtedy dopiero pojąłem, że taka przyjaźń, taka prawdziwa miłość polega na tym, że e, kosztem siebie oddaje się robi się coś dobrego dla drugiej osoby, którą się na przykład kocha. I yy, od tamtej pory po prostu yy, jesteśmy naprawdę dobrymi przyjaciółmi i yy, gadam se z nią czasami przez jakiś tam komunikator i jestem wdzięczny za to Bogu i innym ludziom, którym spotkałem, że ją poznałem i że e, możemy w harcerstwie dalej iść wspólną ścieżką, bo i ona, i ja jesteśmy do tej pory harcerzami. Ona teraz e, jest drużynową, ja z, myślę, będę za niedługo drużynowym, przynajmniej mam tako, takie skryte marzenie. Muszę tylko zebrać chłopaków do drużyny. To y, obiecaliśmy sobie nawzajem, że gdy nasi drużynowi pójdą już tam wyżej na hufcowych, czy tam jeszcze wyżej, albo będą prowadzić osobne drużyny, to my będziemy robić wspólne zbiórki i się wspierać, więc taka to wyszła przyjaźń z tej miłości. Po miłości do Justyny nie miałem jakichś tym aż tak poważnych innych miłości. Jak już, to wam wspomnę też w innych filmikach, czy takie się pojawiały, ponieważ miejsce na moim aparacie powoli się kończy i też już dosyć długo mówię. Będę powoli kończył. Filmik nagrałem dla was, może się orientujecie, nad stawkiem, nad, nie wiem jak to się nazywało, staw zamkowy, staw lodowy, różnie się na to mówi, pod wieżą piastowską w Opolu. I znowu będąc z moim psem na spacerze. Także dziękuję wam bardzo za to, że chcieliście pooglądać mój kolejny odcinek. Jak zwykle zapraszam do komentowania, do dawania subskrypcji, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych filmów i oczywiście do pisania, e, jakie macie pomysły na kolejne filmy. Życzę wam wszystkim dobrego dnia i do zobaczenia wkrótce. Hej!